Tajemnice i ciekawostki 69. Alright! Odcinek od Willy'ego. Ciekawe, co tam znowu wynalazł na mapach świata za ciekawostki.
Jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek z Google Maps. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od ciekawostki, która swój początek ma na pewnej facebookowej grupie poświęconej ciekawym przedmiotom, które można znaleźć w sklepach z używanymi rzeczami. W 2019 roku pewna dziewczyna opublikowała posta, na którym pokazała to, co znalazła w szufladzie biurka, które ktoś oddał do takiego sklepu. Mamy tutaj napis: prawda znajduje się pod spodem. Po odwróceniu tej szuflady okazało się, że na spodzie znajduje się kolejna wiadomość. Ciało znajduje się i tutaj mamy jakieś współrzędne. No dobra, to wkleimy sobie te koordynaty i zobaczymy, gdzie nas one zaprowadzą. Floryda. Dokładnie mówiąc, jakieś zadupie na Florydzie. Widzimy tutaj jakieś krzaki albo to są bagna, ciężko powiedzieć, co to dokładnie jest. Ale tak na pierwszy rzut oka to jest miejsce, gdzie faktycznie można by było zakopać trupa. Tylko co to jest? Jakieś kółka narysowane na ziemi, to wygląda jak jakiś cel, w który można trafić, więc coś tutaj grubszego się święci. Tutaj jest nawet <laughs> gwiazda żydowska, nie wiem, o co tutaj chodzi. Jakieś rakiety porozstawiane w każdym rogu. Tutaj mamy napisane Avon Park Air Force Range.
What the fuck?
Air Force to są siły powietrzne Stanów Zjednoczonych, więc wychodziłoby na to, że oni tutaj trenują rzucanie bomb z samolotu do celu. Tutaj nawet widzimy, są jakieś wgłębienia na ziemi. Tylko skoro to jest miejsce, gdzie rzuca się bomby z samolotu, to czemu niby ktoś miałby tutaj schować zwłoki? Dobra, pogrzebałem trochę w internecie i wydaje mi się, że mam taką najbardziej prawdopodobną teorię, o co z tym wszystkim chodzi. Ta osoba, która napisała tą <laughs> wiadomość na szufladzie, prawdopodobnie oglądała serial kryminalny Agenci NCIS. Tam w jednym odcinku była bardzo podobna sytuacja. Też był teren wojskowy, gdzie testowano rzucanie bomb z samolotów i okazało się, że w tym samym miejscu okoliczna mafia chowała ciała ludzi, których zabiła. To by tłumaczyło, czemu ten kawalarz na szufladzie napisał takie, a nie inne współrzędne. Co ciekawe, tak bardzo jak ta
David Caruso zawsze z tym, nie? Te wstępniaki do tych kryminalnych zagadek, nie? Znajdują tam na początku jakieś ciało i zawsze Dave Caruso tak patrzy i mówi: chyba tutaj znaleźliśmy ciało. Yeah! Tyn, tyn, tyn. <laughs> Zawsze ten wstępniak był taki, że jakieś takie nic mądrego nie powiedział i tylko tak, tu znajduje się ciało, okulary <laughs> zakłada i DH zaczyna napierdalać. Boże, jaki to był cheesy serial.
cała wiadomość z szuflady brzmiała nieprawdopodobnie, to ktoś to potraktował na poważnie i nawet zgłosił to na policję.
Tutaj biuro szeryfa napisało nawet komunikat, że zdają sobie sprawę z tego i przekazali to do wojskowych, żeby to zbadali. Ten komunikat jest z 2019 i nie widziałem żadnych aktualizacji, więc możemy zakładać, że żadnego ciała tam nie znaleźli i to była jedna wielka ściema. To teraz dla równowagi pokażę wam coś prawdziwego. To jest Gioacchino Gammino, członek jednej z włoskich mafii, który w 998 roku zostaje skazany na dożywocie za przeróżne przestępstwa, których dokonał, wliczając zabójstwo. 4 lata później, w tym samym więzieniu, w którym on przebywa, kręcony jest film. Gioacchino wykorzystuje to zamieszanie powstałe przy kręceniu filmu i jakimś cudem udaje mu się uciec. Nie udało mi się znaleźć żadnych detali, w jaki sposób on tego dokonał, ale no jakoś mu się udało, nie wiem, może myśleli, że on tylko gra więźnia w filmie. W każdym razie stan rzeczy jest taki, że ten Gioacchino gdzieś spierdolił i nikt nie wie gdzie. Mija rok, nic. Mijają 2 lata, nic. 5 lat, nic. 15 lat, dalej nic. Natomiast na przestrzeni tych lat policja pozyskała pewne poszlaki co do tego, gdzie on może się ukrywać i w jednym z takich miejsc właśnie teraz się znajdujemy. To jest hiszpańskie miasto o nazwie Galapagar i tak samo jak my możemy sobie tutaj pozwiedzać na Google Maps, tak samo zrobiła policja. Policja czasami korzysta z Google Maps, dlatego że tutaj jest dostęp do tych wszystkich zdjęć archiwalnych. Można zobaczyć, jak ta okolica wyglądała kiedyś. Może znaleźć jakieś poszlaki, które aktualnie nie są już dostępne. Tak więc policjanci też rozglądają się tutaj po okolicy na Google Maps, szukają jakichś podejrzanych miejsc, szukają jakichś poszlak, które mogłyby ich naprowadzić na... Ta, właśnie mi się wydawało, że tutaj na tym telefonie jest jakaś bardzo ważna poszlaka, ale chyba mi się coś przywidziało. No nic, nikt nie powiedział, że praca policjanta jest łatwa i przyjemna.
Dobra.
Tak więc policja kontynuuje poszukiwania, wchodzi sobie w tą uliczkę.
Nie ma lekko.
Oni oczywiście nie liczyli, że gdzieś tutaj trafią na tego kolesia, no bo wreszcie jakie są szanse na to, że ktoś, kto... Czy koleś poszukiwany przez policję od 20 lat mógł tak załapać się na zdjęcie w Google Maps?
<laughs> O nie.
W sumie nie wiadomo. Nawet jeśli policja dostała to zdjęcie w wersji odmazanej, no to wciąż to zdjęcie nie jest jakiejś tam najwyższej jakości. Poza tym od tego czasu minęło 20 lat, więc można zakładać, że ten koleś zmienił się względem tego, jak wyglądał na fotografii. W każdym razie policjanci zaczęli drążyć głębiej. Zauważyli, że ten koleś stoi koło jakiegoś sklepu z warzywami, który się nazywa El Huerto de Manu i tuż obok tej nazwy znajduje się jakiś numer telefonu. Okazało się, że jakieś 300 metrów dalej znajduje się restauracja, na której jest podany ten sam numer telefonu. No to policjanci zaczęli szukać w internecie jakichś informacji na temat tej restauracji. Jest ich całkiem dużo. Tutaj możemy na przykład zobaczyć, jak ta restauracja wyglądała od środka. Tutaj widzimy jedzenie, jakie można było tam zjeść. No tutaj widzimy szefa kuchni.
<laughs> Nie. O nie. Ale kasztan. Chłop, co sobie życie zaczął na jakiejś hiszpańskiej wiosce, wpadł przez to, że akurat samochód Google'a przejeżdżał. Ale przejebane.
Wygląda dosyć podobnie. Poza tym restauracja chwali się tym, że ten szef kuchni jest Włochem, tak samo jak poszukiwany.
Menu z tej restauracji wygląda, jakby je wyciągnęli z okładki Ojca Chrzestnego, a jakby tego było mało, to na tym nagraniu z monitoringu sprzed 2 lat nasz podejrzany przyjebał w mordę urzędnikowi, który wydał decyzję, która mu się nie spodobała. Mając na uwadze te wszystkie poszlaki, policja zdała sobie sprawę, że to na pewno jest ten Gioacchino, którego szukają od prawie 20 lat, no i został złapany. Po złapaniu Gioacchino był mocno zdziwiony, powiedział: przecież ja nawet nie kontaktowałem się z własną rodziną przez ostatnie 10 lat. Jakim cudem mnie znaleźliście? No nie wiem, kurwa, ciężko powiedzieć, ale jak na kogoś, kto próbuje udawać, że nie jest byłym członkiem włoskiej mafii, to wychodziło mu tak średnio.
No co no, najciemniej pod latarnią. Ale bez kitu, że nikt jakby tego nie namierzył przez tyle lat. Dopiero drobna poszlaka przez to, że akurat samochód Google'a przejeżdżał, go namierzyła.
Policja powiedziała potem: mieliśmy farta, że trafiliśmy na niego na Google Maps, choć nawet bez tego były inne dowody, które pewnie by nas do niego naprowadziły. W każdym razie Google Maps przyspieszyło sprawę. Kolejną ciekawostkę znajdziemy w Australii. To będzie to, co zakładam, że dałem na
Ale to trzeba się zagotować, co? Chłop przez 10 lat nawet zerwał wszystkie kontakty ze swoją rodziną. Zaszył się w jakiejś małej hiszpańskiej wiosce. Z wielkiego bossa mafii zaczął tam pizzę gotować w jakiejś restauracji. No i nara. I go złapali, bo akurat samochód Google'a przejeżdżał. To trzeba mieć pecha, nie? Mógł, nie wiem, los na loterię wysłać. Może by go było stać wtedy na jakieś nowe rozpoczęcie gdzieś życia.
miniaturkę do filmu. Jeszcze nie obczajałem tej ciekawostki, więc nawet nie wiem, czy to jest legitne, czy tutaj faktycznie jakiś psychopata z siekierą goni człowieka na ulicy. Nawet gorzej w sumie. Psychopata z siekierą jeszcze w japonkach. Ten uciekający nie wygląda na jakiegoś specjalnie przerażonego, więc na razie to bym się skłaniał ku temu, że to jest ustawione, ale jeszcze możemy zobaczyć, jak tam dalej sytuacja się potoczyła.
<laughs>
Co już? Pogodzili się i żyli długo i szczęśliwie. To musi być ustawka na 100%. Tylko skąd on wyczasnął tą maskę? To mnie zastanawia. No chyba, że oni mieli jakieś tajne informacje i wiedzieli, że tutaj będzie samochód Google'a przejeżdżał i się przygotowali. Kolejną ciekawostkę znajdziemy w Teksasie. To jest takie typowe zadupie w Teksasie, coś co się widzi w filmach typu Teksańska masakra piłą mechaniczną. Tam jest jakaś pustynia, tutaj jest jakaś
Świetny film. Gra też była spoko przez 2 tygodnie. Później się znudziła.
droga, no i tak poza tym to za bardzo nic nie ma. No może poza tym jednym małym budynkiem. Można by podejrzewać, że ten budynek to będzie jakaś stacja benzynowa, ewentualnie sklep z jedzeniem. Natomiast tak naprawdę to jest sklep Prady z butami i torebkami. A przynajmniej tak to wygląda, no bo budowanie tego typu sklepu na takim zadupiu nie wydaje się być jakoś specjalnie sensowne. W rzeczywistości to nie jest prawdziwy sklep Prady, a jedynie pomnik, który wygląda jak sklep Prady. W sumie nawet ciekawy pomysł, tylko jest taki mały problem, bo o ile ten sklep Prady nie jest prawdziwy, to już te wszystkie buty i torebki znajdujące się w środku są prawdziwe i warte dużo pieniędzy.
O!
Dosłownie pierwszej nocy po tym, jak oni to tu postawili, ktoś tu przyszedł i te wszystkie rzeczy zajebał. Jeszcze przy okazji na ścianie napisał, że oni są głupi.
<laughs>
To jest właśnie powód, dlaczego teraz znajduje się tutaj kamera.
Na zakończenie mam dla was
Kurde, i to w Stanach takie rzeczy? W Polsce to by jeszcze z cegieł rozebrali ten budynek. <laughs> To idzie sprawdzić, gdzie aktualnie jeździ samochód Google? No wątpię, że jakiś chłop, który się ukrywa w jakiejś wiosce w Hiszpanii, to na tyle ma paranoję, żeby skoro nie zmienił swojego wyglądu, nie wiem, ja bym ogolił brwi, zapuścił brodę, nie wiem, przeszczep włosów sobie zrobił, w kapturze zawsze chodził, coś w tym stylu, nie? Chociaż po tylu latach może już się poczuł pewnie, nie? Mówi, dobra, rób mi to zdjęcie, jak gotuję tą pizzę, nikt się nie zorientuje.
ciekawostkę, która leży już na mojej liście ciekawostek od bardzo dawna, ale jakoś nigdy nie wiedziałem za bardzo nawet, co mam na ten temat powiedzieć. Więc uznałem, że po prostu pokażę wam i może wy mi powiecie, co to kurwa jest i czemu to tu leży.
To jest jakiś łeb konia?
Tak więc czekam na opinię w komentarzach, a w dzisiejszym
Wygląda jak obgryziony łeb konia.
odcinku to by już było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!
No nieźle, ale przerąbana sytuacja, nie? <laughs> Tego gangstera. Chłop tu się targuje o tańsze ziemniaki, ukrywając się przez 20 lat. Przejeżdża samochód Google'a i tak go namierzają. Ja jebę. Tyle wygrać w życiu. Trzeba było pilnować. Dokładnie. Dokładnie tak.